Na mapie Mysłowic pojawiło się wyjątkowe miejsce dla każdego, kogo rozpiera energia. W minioną niedzielę przy ulicy Bończyka 80 miało miejsce otwarcie parku trampolin JumpMax, w którym wzięły udział m.in. dzieciaki z Centrum Opiekuńczo-Wychowawczego Nadzieja. Pierwsi klienci szaleli w ogromnej strefie trampolin, na ściance wspinaczkowej, poduszce powietrznej, torze ninja, basenie z gąbkami czy strefie koszykówki. W bezpiecznej zabawie i doskonaleniu akrobatycznych umiejętności pomagali im obecni na miejscu trenerzy. W tygodniu park jest czynny w godzinach od 8 do 21, w sobotę od 9 do 20, a w niedzielę między 9 a 19. Godzina zabawy kosztuje od 26 zł. Kompletny cennik znajdziecie na stronie internetowej parku. JumpMax zaprasza dorosłych i maluchy już od drugiego roku życia. A my mamy dla Was konkurs, w którym możecie wygrać podwójne zaproszenie na godzinę rozrywki w Mysłowickim Parku Trampolin. Szczegółów szukajcie na itvm.pl.